Da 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 da. I'm flying. Da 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 da. I'm floating. Da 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 da. There's no return back. Da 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 da.
Cześć! W dzisiejszym odcinku chciałam Wam pokazać dwa sposoby na podkreślenie brwi. Jeden bardziej rozważny, delikatny i jeden odważny, bo w tym sezonie mamy totalnie trend na to, żeby te brwi były wyraźne, intensywne, mocne, lepiej zaznaczone. Brwi to rama twarzy i teraz mam zrobiony pełen makijaż i widać, że coś tu nie pasuje. I to jest właśnie to. Tu jest za łyso, więc pokażę Wam, jak sobie tym, z tym właśnie poradzić. Oczy wcześniej pomalowałam paletką cieni neutralnych i porządnie zajęłam się rzęsami. Jeśli chodzi o brwi, mamy sporo produktów dostępnych tak naprawdę, więc jest całkiem dużo opcji. Do wyboru do koloru można powiedzieć, bo kolor też jest ważny oczywiście, ale jeśli chodzi o same produkty, mamy kredki różnego typu albo cienie, zestawy wręcz cieni. I do pierwszej, lżejszej wersji użyję cienia, bo on jest po prostu łatwiejszy, łatwiej go dozować. Nabieram cień na skośny pędzelek, bo taki jest najwygodniejszy. Jak zwykle nadmiar otrzepuję o dłoń i zaczynam. Najpierw wyznaczam dolną linię brwi, bo dzięki temu dużo łatwiej nam i odbić ją, żeby druga była możliwie symetryczna oczywiście, i dopełnić resztę. Ta dolna linia to rama naszego całego kształtu. Ok, teraz wygląda tak śmiesznie, jakby była cieniutka, ale dobieram oczywiście produktu, strzepuję nadmiar standardowo i ruchami takimi zygzakowatymi wjeżdżam tym cieniem między włoski i nadaję brwi objętość. Jedna gotowa, już. Zajmę się drugą, bo tak jest dziwnie. Okej, mamy. Jeśli ta intensywność jest ok, to ok. Jeśli chcemy, żeby była jednak jeszcze lżejsza, bierzemy coś, czym da się naszą brew przeczesać po prostu i przeczesujemy. Grzebyk zawsze zdejmie nadmiar produktu, no i ułoży włoski.
Gotowe. Wersja rozważna. Żeby wzmocnić intensywność, łapię za kredkę. Ona jest troszkę ciemniejsza i też kredka zostawia troszkę wyraźny ten kolor. Mam to ułatwienie, że moje brwi już mają swój kształt, dlatego po prostu go odtwarzam. Tak samo jak wcześniej. Najpierw dolna linia. Wtedy się nigdzie dalej nie pogubimy. Jeśli ona jest dobrze, to reszta jest już łatwa. I wypełniam. Nadal właśnie takimi ruchami zygzakowatymi. To jest najlepsze, bo najlepiej wprowadza produkt. Najlepiej go widać, a my nie szarpiemy za włoski, bo nie chcemy się ich tutaj pozbywać. Każdy w tej linii naszej brwi jest na wagę złota. No to druga. Jak się wyjechało, to trzeba patyczkiem zmazać. Ujarzmiamy. Idealnie. To jak? Odważnie czy rozważnie? Ja odważnie.
A song for everyone. Sing along.